Ramen, zobaczcie, ramen, wszystko zajęte. W ramenu wszystko, wszystko zajęte. Trzeba czekać na stół, a obok jest coś i nie ma nikogo. A tutaj są te, możecie sobie sami gotować, widzicie? Tajlandzkie jedzenie możecie sobie ugotować sami i sami sobie zajrzeć. Seafood, o nie, ja nie chcę seafood. Nie chcę seafood, bo później mam
No, the Japanese
seafood. Zobaczymy, co pan, panowie tutaj robią. To się nazywa Margemundum. Pan robi kluchy. Pan ma taki kasarek i teraz tak. O, pan sobie makaron gotuje i zauważcie, że wszystko jest drewniane. Drewnianymi pan tutaj robi, gotuje. Na bieżąco są gotowane, a nie tak jak u nas są nagotowane, a później, a później są odgrzewane tylko. Tu ma pan taki mak- podbierak do makaronu. Podbiera pan makaron. O, widzicie? To nie jest takie proste. To wszystko jest techniką. To musi cały czas stać i mieszać, żeby mu się to nie posklejało. I odławia. Te, co już, te makaroniki, co już pływają, to pan sobie odławia. A te, co nie pływają, to dopiero będą pływać. Ale takie cuda, widzicie? To, co zaczyna pływać, to pan odławia. To znaczy, że są ugotowane, tak jak u nas kluski. A to, co nie ugotowane, będzie niżej. No, także widzieliście technikę przyrządzania, cała elegancka kuchnia. Pozdrawiam kucharzy. Tutaj mamy taką kafejkę, możemy sobie Japanese barbecue, możemy sobie coś pozamawiać i sobie coś nap-, napiec sobie. O, tutaj mamy zestawy, co możemy sobie upiec. No i ten, tej pani chyba nie możemy upiec. Do you want the barbecue today?
Nie możemy się zdecydować, chodzimy sobie i patrzymy, co by się zjadło. Skrzydełka z kurczaka w panierze. I want something with chips.
Uh,
<laughs>
either either burger
Idziemy na, jednak idziemy na burgera, idziemy na steka, idziemy na steka z frytkami. Mam ochotę normalnie na, na frytki, coś niedobrego. No ale tutaj Subway oczywiście jest troszkę inszy jak... Mm, znaczy wystrój jest ten sam, ale jedzenie jest tutejsze. Tutaj jest też dużo ludzi. Wietnamskie. Wietnamski ekspres. Ale my idziemy jednak, stwierdziliśmy, że idziemy na steka. Tutaj jest indonezyjskie jedzenie. Idziemy na steka. Idziemy, opylimy steka. A później poszukamy, może znajdziemy gdzieś yy, no, serniczkę. Jesteśmy w restauracji Holy Cow. Tutaj zobaczmy sobie, jakie są one, jakie ładne rysuneczki. Ludzie, jedzcie mięso. Tam walczą e, wegetarianie z tymi, z mięsożercami. Zobaczcie, jakie ładne rysunki tutaj mają. To nie takie byle w kij dmuchał. Krowa z kosmosu, krowa z kosmosu, jakieś latające krowy. Widzicie? My sobie zamówiliśmy steka, a tak macie tutaj nazwę. Nazwę, proszę bardzo. Trochę ludków jest dookoła. I tak bardziej na mleczarnię to wygląda, ale powiedzmy, że ja bym to troszkę przerobił na taki, bo to taki mleczarniany. Pokażę wam później, jak będzie troszkę mniej ludzi. Może jak będzie mniej ludzi. Dostaliśmy takie steki. Szkoda, że ta cebulka jest u góry z frytkami i tego czekaliśmy czterdzieści minut, czterdzieści minut na takiego steka. Eee, mimo tego, że nie jest wcale za dużo, za dużo ludzi, sos grzybowy. No ale trzeba coś, coś, zaraz zrobimy test jedzeniowy. Właśnie go posmakowałem. Nawet dostałem tak wypieczony, jak chciałem. Na sól, na pieprz elegancki. Także jedzenie, jedzenie dobre, stek jest dobry. Tylko że czas, czas oczekiwania medium rare, czas oczekiwania troszkę długi i nie jest zimny w środku. To najważniejsze. Babinko, how, how's your steak?
Dobre? Bybinku mówi, że dobre. <laughs> To jej rękaw jeden wyrwałem, bo... <laughs> Dobra, zabieram się za jedzenie, bo jestem głodny. Cała restauracja wygląda tak, jak wygląda trochę jak mleczarnia. Stek był dobry, ciepły, jedzenie ogólnie dobre, dobrze przyprawione. W każdym bądź razie trochę długo czekaliśmy, ale to było powiązane prawdopodobnie z naszym stolikiem, bo ludzie przyszli po nas i jedli, i my dostali jedzenie troszkę wcześniej. Dobra, udajemy się na poszukiwanie serników. Jesteśmy w punkcie wyjścia. Podjedliśmy, podjedliśmy sobie, bo Bybinku mi gdzieś zginęło. Teraz idziemy zobaczyć, czy mają jakiś sernik, chociaż tutaj sernika nigdy nie było. I tak nam mija, mija niedziela, a później będę robił, będę robił live'a gdzieś o drugiej godzinie albo trzeciej waszego czasu. Także zapraszam serdecznie. Weszliśmy sobie do takiej ciastkarni, piekarni z serem, kłazanty z serem. W Bybinku już jakieś kłazanty z serem. Zobaczcie, jakiś taki chleb z panierką, cookies czekoladowe, kiełbaski takie zawijane w cieście. Fajnie to wygląda, nie? Tu kiełbaski takie w cieście zawijane, takie słone przekąski. Zobaczcie, ile jaki to jest wybór. Tam możecie sobie usiąść i podjeść. What's this? Oho, ho. Oho, ho, long. <laughs> Bebinku się cieszy, że ho, ho, long. Takie długie takie torciki. Mm. Torciki różnego rodzaju. Czy te jagody to są prawdziwe? Naprawdę? Naprawdę prawdziwe jagody? I jak to nie, tego nie sprzedadzą, to co z tym zrobią? No i nie ma sernika. Oho, ho. Jest, ostatni sernik został. Eee, za trzy dolce. Nie, czekajcie, za, za dwa dolary. Za dwa dolary mam kupić sobie kawałek takiego sernika, to ja nie chcę. No niestety. Tutaj zobaczcie takie, what is this?
Milk cheese.
Milk cheese. A, jakiś milk cheese. Ja bym to zeżarł. Ja bym to zeżarł, ale ja mam w domu tyle tych przekąsek. Teraz zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Is there, what is inside? Is it cheese?
Should be.
W środku to jest cheese, ale soft cheese?
Yeah.
To są takie soft cheese. O, cheese. To nie wiem, czy to jest,
This one is
czy to jest ze sernikiem. Hmm?
Want to try baked cheesecake?
Okay, just take this. Takie coś zjem, ale to jest takie jak u nas kiedyś by, są te zapiekanki serowe, ale mówię o serze na słodko, tym serze takim, ee, no wiecie, o którym mówię. Ser do drożdżówek. A jednak wzięliśmy takie coś i w domu zrobię wam posmakowanie i powiem wam, co jest w środku. No. Także oni tutaj mają, tutaj ludzi dosyć dużo jest. Krótko. Tu mamy cynamonowego rola z tymi, z rodzynkami. Tutaj mamy bułę z takim serem. Z takim serem jak u nas, u nas jest, bo tutaj nie można. A to jest yy, z mąki ryżowej takie, jak to się nazywa? Wiecie, o czym mówię. No a tutaj to jest pewno jest cream cheese albo coś takiego pieczone. Zobaczymy. Obadamy wszystko. Yy, bagel, bagel, o, ryżowy bagel. Coś, alternatywa dla tych, co nie mogą mąki zwykłej. Ale to jest coś, co musiałem wam pokazać. Zobaczcie to. Widzicie, co to jest? Jakie piwko.
You want this one?
Proszę bardzo. Zobaczcie, jakie piwko. Można sobie kupić. Jakbyście myśleli, że w Indonezji nie można sobie kupić piwa, to oczywiście jesteście w błędzie. Możecie sobie kupić jakie chcecie.
Kembali pada S P G Gaming Center atau Banana Boat S P G.
Tutaj zobaczcie, jaka cena. Całe takie czekoladowe, całe takie czekoladowe ciasto możesz kupić za czterdzieści dziewięć i pół tysiąca. Dajmy na to za pięćdziesiąt tysięcy. A tam był taki mały kawałek sernika za tą samą cenę. Nieźle, nie? Zobaczcie, jaka cena za czereśnie. Jaka cena za czereśnie czterdzieści dziewięć. To wam później dokładnie przeliczę za, za garstkę czereśni, za dziesięć czereśni, ile trzeba zabulić. <laughs> Wróciliśmy do domu. Oczywiście zakupy musiały być. Nakupowaliśmy różnych różności, ale ja chciałem wam pokazać co innego. Zobaczcie, dostałem nowe sandałki. Widzicie? Nowe sandałki. A to dlatego, żebym sobie opalił, opalił sobie te kopytki. Tutaj mam opal, opalone, a tutaj nieopalone. I teraz mam takie sandały paski tak, żeby opalić sobie to, co było nieopalone.
Podoba Wam się? Pozdrawiam Was, pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam na nowe odcinki. Ja jeszcze Wam obiecałem szybki test, szybki test tego ciacha. Bardzo ładnie to wygląda, przypomina mi takie polskie, polskie nadziewane, nadziewane takie ciasto, widzicie, te francuskie i nadziewane takim, tym. To prawdopodobnie będzie cream cheese. Zelinko? Sekunda, Zelinko tylko przejmie operatornie, a ja Wam powiem, jak to smakuje. Pachnie ciasto francuskie, jak ciasto francuskie. Najgorzej, że te ciasta francuskie są zamiast masła używana jest margaryna taka utwardzana. To jest problem. Ja kiedyś robiłem ma, ma, te pastry francuskie robiłem sam w knajpie z masła. Całkiem co innego. Ok, smakujemy. Mm. Delikatne, dosyć dobre. Powiem Wam, że te puff paste, puff pastry. Ale za mało jest tego nadzienia. To jest cream cheese. To jest cream cheese, coś podobnego jak nasz serek. Posypany cukrem, ale jest, jak na tutejsze warunki, bardzo dobre. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Wpadajcie na odcinki z wakacji. Trzymajcie się ciepło. Hej!